Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Piątek, 9 października, piątek, piątunio, a więc kończymy tydzień, podsumowujemy tydzień, kolejna pobudka z Kryptoekipą. Na początku proszę Was, jeżeli chcecie pomóc w rozwoju mojego kanału, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, dajcie suba, bo gdzieś tam YouTube mocno tnie zasięgi, a wiele osób ogląda, a nie ma subskrypcji na kanale, także jeżeli dacie suba, to Wam serdecznie za to dziękuję. Dzisiaj nie ma dużo informacji, dlatego że gdzieś tam w tygodniu praktycznie o wszystkim sobie powiedzieliśmy, natomiast jest kilka fajnych rzeczy do obgadania. Nie będę Was długo trzymał, nie będę przedłużał, także od razu sobie startujemy z naszymi tematami. Standardowo zapraszam na grupę Edukacja, zapraszam na grupę Chiliz, również jeden nowy projekt oficjalnie dołącza do Kryptoekipy, zaraz Wam o nim powiem, natomiast zaczniemy sobie standardowo od cen. Jeżeli popatrzymy sobie na Bitcoina, 10 885, a więc 3% w górę, no i na portfolio się zazieleniło. Niektóre nasze altcoiny odrobiły, tak to nazwijmy, oczywiście odrobiły dla osób, które kupowały na szczycie po 20-30%, także jest całkiem fajnie. Ethereum 350, a więc również ponad 4% w górę. No i jak popatrzymy sobie na główne altcoiny, to jest zielono, bardzo wiele projektów ponad 20%, Rune 23% w górę w ciągu 24 godzin i przebijamy tą połówkową kwotę, a więc kwotę pół dolara. Ja Runę na spadku dokupiłem, a więc również jestem zadowolony, bo ponad 20% udało się zrobić na tych dodatkowych zakupach, gdzie wrzuciłem swojego Tethera. Także mam nadzieję, że te ważniejsze projekty również sobie uzupełniacie. Również Swipe trochę odbił, tutaj ja jestem również na minusie. No i Ren również ładnie bardzo leci. Wczoraj udało mi się zrobić zakupy i również tutaj jest fajny, fajny plus. Przechodzimy sobie do najważniejszych informacji. Mamy tutaj informacje, zaczynamy sobie od Comparicu. Bitcoin wkrótce wystrzeli, uważa analityk z rynku kryptowalut Eric Hughes. Uważa, że jest sygnał, który był niewidzialny od 6 lat. Tak jak wiecie, wielu analityków Bitcoina, wiele osób, które skupia się na analizie technicznej Bitcoina, korzysta z różnego rodzaju sygnałów, używa wykresów i szuka analogii do lat poprzednich. To, co pojawiło się gdzieś tam dawno, jeżeli się powtórzy, często, często jest właśnie tym, co pokazuje, że kurs może pójść w górę albo w dół. No i tutaj ten inwestor, a więc Eric Thies, uważa, że Bitcoin najprawdopodobniej wkrótce wystrzeli i mówi tutaj o wskaźniku KDJ, który w jego opinii znalazł się w takim samym miejscu, jak był w roku 2014. Wtedy Bitcoin był w dołku na poziomie około 200 dolarów i potem zaczął się ten pionowy wystrzał Bitcoina w górę. O tym czynniku poczytacie sobie dokładnie na Comparicu. Jest to wskaźnik, który jest właśnie używany przez traderów do przewidywania zmian w trendzie danego aktywu, a więc wskaźnik bardzo ważny, bo zmiana trendu jest to początek zawsze, jeżeli mamy zmianę trendu właśnie na rosnący, no to tutaj liczymy się ze wzrostami, zobaczymy, czy będzie góra, czy będzie dół, natomiast tak jak mówię, widać, że dzisiaj jest zielono, ale to jest spowodowane, to, że jest zielono, to nie jest spowodowane tylko wskaźnikami, ale również konkretnymi działaniami, które dzieją się na rynku, o których Wam zaraz powiem. Lecimy sobie dalej. Ergo Hestia wykorzysta technologię blockchain do rozliczeń z klientami. Ergo Hestia, międzynarodowa korporacja, gigant, absolutny gigant. Myślę, że każdy gdzieś tam słyszał o tej firmie, gdzieś tam, jeżeli nawet nie macie w Ergo jakichś tam ubezpieczeń, no to pewnie słyszeliście, widzieliście reklamę w telewizji, a więc spółka Bilon wdroży pilotażowe rozwiązania oparte właśnie o technologię blockchain. Ergo Hestia będzie z tego korzystała, także kolejny gigant korzysta z rozwiązań opartych o blockchaina i dzisiaj już praktycznie codziennie dostajemy newsy związane z tym, że tego typu firmy, tego typu korporacje, giganci korzystają właśnie z rozwiązań opartych o blockchaina. Mamy również projekt Atomic Loans, który zajmuje się właśnie tutaj pożyczkami, zmieniają nazwę i mamy tutaj taki fajny artykuł dotyczący tego, że będą przechodzić z Ethereum na blockchaina i tłumaczą, dlaczego to się dzieje. Słuchajcie, artykuł niezmiernie ciekawy, bo artykuł pokazujący Ethereum właśnie w tej sferze DeFi, a więc pokazujący, co się stało z Ethereum, dlaczego te opłaty za Ethera rosły, dlaczego to wyglądało tak, jak wygląda. I tutaj samo Atomic Loans na swoim właśnie fanpage'u pisze o tym, że wielu gigantów, wiele rekinów rynku odpowiada właśnie za to, co dzieje się z Etherem, przez to, że przenoszą kapitał szybko z jednego projektu na drugi. Widzieliśmy, jak to działo się na rynku DeFi, nie widząc tak naprawdę żadnej wartości w rynku, robiąc to po prostu czysto, czysto spekulacyjnie. Oczywiście wiele osób tak gra, wiele osób, wielu gigantów, wiele osób, wiele rekinów, które mają masę kryptowalut, grają spekulacyjnie pod projekt, nie trzymają go na longa. Natomiast myślę, że to jest nieodzowna część rynku i to jest normalne, że wiele osób korzysta po prostu z tego, co dzieje się na rynku. Natomiast artykuł warty do przeczytania nie tylko dlatego, że gdzieś tam warto poznać Atomic Loans, która przeradza się w Atomic Finance, ale bardziej dlatego, że jest tutaj pokazane, dlaczego mieliśmy właśnie te wzrosty opłat na Ethereum, dlaczego sieć była zapchana, jak właśnie grube ryby przenosiły tutaj swoje etery. No i tutaj widząc te negatywne według właśnie tej firmy zjawisko, przenoszą się w 100% na Bitcoina. Natomiast polecam poczytać, polecam się zapoznać, bo artykuł jest niezmiernie, niezmiernie, niezmiernie fajny.
Jak ktoś dzwoni.
Także zapoznajcie się, u mnie mały dzisiaj w domu, także przepraszam, jak będą jakieś przerwy, bo nie poszedł do przedszkola, przybiega z telefonem i coś tam każe tacie włączać, ale myślę, że sobie z tym poradzimy. Jest to live, a z live'ami trzeba umieć sobie radzić, także na spokojnie. Liczba portfeli przechowujących powyżej 0,1 bitcoina osiąga nowe ATH. O tym mówimy również bardzo często. Jeżeli patrzymy na bitcoina, jeżeli patrzymy na Ethereum, jest coraz więcej portfeli. Niedawno mówiliśmy o tym, że jest coraz więcej portfeli, które mają powyżej jednego bitcoina. Tutaj oczywiście ta mała ilość, a więc powyżej 0,1 bitcoina. Natomiast to cieszy. Nowe portfele, to jest nowe zainteresowanie, coraz więcej osób widzi potencjał w kryptowalutach, coraz więcej osób dywersyfikuje swój kapitał właśnie w oparciu o bitcoina i nowe ATH na bitcoinie, jeżeli chodzi o portfele, jest to na pewno rzecz bardzo fajna, także poczytajcie sobie tutaj. Ja również swoje bitki trzymam długoterminowo, leżą sobie na ledgerze, co jakiś czas sobie uzupełniam, także ja należę do tych twardych hodlerów, które bitcoinem nie handlują i raczej bitcoina trzymam długoterminowo, jest to dla mnie pozycja absolutnie long. No i rozmawialiśmy sobie o tym, dlaczego się zazieleniło, dlaczego gdzieś tam ta cena bitcoina poszła w górę. No i tutaj mamy artykuł, że Square przelewa 50 milionów dolarów na bitcoiny, a cena akcji rośnie. Kolejna duża spółka, kolejna spółka giełdowa kupuje bitcoina naprawdę za potężną kwotę, dywersyfikuje swój kapitał właśnie w bitcoinie. Słuchajcie, 50 milionów dolarów, co stanowi z tego, co pamiętam, z tego, co czytam, około 1% aktywów właśnie tej spółki. Także bardzo dobra, bardzo dobra informacja. Widać dzisiaj, że potężne spółki giełdowe, spółki z potężnymi aktywami chcą po prostu mieć bitcoina, jakiś procent swoich aktywów właśnie w bitcoinie, gdyż widzą tutaj potencjał, widzą tutaj przyszłość i widzą, że kryptowaluty i sama technologia blockchain będą się po prostu bardzo, bardzo mocno rozwijać. I myślę, że tego typu artykuły o tym, że spółki giełdowe, a więc tradycyjne spółki będą dywersyfikować w bitcoinie, już za jakiś czas będziemy czytać po prostu codziennie. Myślę, że prędzej czy później każda większa spółka będzie dywersyfikować właśnie swoje środki właśnie w BTC. Lecimy sobie dalej. Coinbase wprowadza wsparcie dla Balancer i dla Ren. Ren, o którym się mówi bardzo dużo, wczoraj również o tym mówiliśmy. Pozycja, którą ja już posiadam w swoim portfelu po wczorajszych zakupach, a więc wsparcie dla tych dwóch projektów, projektów właśnie opartych o DeFi, szybkie przelewy, natychmiastowe wpłaty dla użytkowników z ponad 40 krajów, a więc bardzo mnie to cieszy. Coinbase, jeżeli coś wspiera, to cena zawsze również idzie fajnie w górę, a więc na pewno zarówno dla Balancera, jak i dla Renu jest to bardzo, bardzo dobra informacja. Pojawiły się informacje na temat PayPal, na temat konta PayPal, związanego właśnie z tym, że najprawdopodobniej będzie tutaj trzeba uiścić opłatę.
Także jest to informacja, która została wygrzebana przez użytkowników z regulaminu. No i słuchajcie, co z tego wynika? Jeżeli macie konto na PayPalu i z niego nie korzystacie, to PayPal może obciążyć Was kwotą 50 zł. Natomiast dla mnie ten regulamin jest do końca niejasny, dlatego że nie ma tutaj określonego czasu, ile tak naprawdę jest ta aktywność. Czy wystarczy, nie wiem, zrobić jedną transakcję na rok, czy jedną transakcję na miesiąc, czy jedną transakcję na pół roku, tego po prostu w regulaminie nie ma, więc jeżeli w ogóle nie używacie PayPalu, a macie tam jakieś środki, no to trzeba się zastanowić, bo najprawdopodobniej 50 zł z waszego konta zostanie pobrane. Ja robiłem na PayPalu jakieś tam transakcje, natomiast czekam tutaj również gdzieś tam na wyjaśnienie, bo nie ma na razie informacji w internecie, jak dokładnie to ma wyglądać z tymi transakcjami, ile to ma być tych transakcji, czy ma być jedna w ciągu roku, czy jedna w ciągu miesiąca, tego nie wiadomo. Natomiast fakt jest taki, że dla osób nieaktywnych, tak jest to nazwane w regulaminie, będzie opłata 50 zł. A więc jeżeli używacie PayPala, sprawdźcie swojego maila, tam macie dokładnie podpięty regulamin. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Chiliz, mamy tutaj kolejny konkurs na Twitterze, a więc bardzo prosty konkurs, 2,5 tysiąca dolarów w Chiliz, 10 osób dostanie po 250 dolarów, bardzo proste zasady, także oczywiście tutaj jest razem z Trustem to robione, było na Trustie, teraz jest na Chiliz, wystarczy tutaj dać retweet, dać follow dla Chiliz, Socios Trust Wallet, pobrać sobie aplikację Socios i zrobić replay ze screenshotem właśnie pod tym tweetem, także polecam tutaj to zrobić. No i wczoraj bardzo wiele osób pytało mnie o Locker Room. Locker Room, który mamy na aplikacji Socios. Ja przypominam, że nagrałem oddzielny film, gdzie macie pełne informacje, natomiast wczoraj wiele osób pytało mnie o potencjał tego Locker Roomu. Słuchajcie, tutaj naprawdę mówimy o gigantach. Manchester City, AC Milan, Real Madryt to są największe kluby na świecie i przypominam, że jeżeli chodzi o te kluby, jeżeli któreś partnerstwo zostanie dograne, to zakup fan tokenów jest tylko i wyłącznie przez Locker Room. A więc to nie będzie tak, że będzie Locker Room, a potem będzie jeszcze zrobione FTO dla tych klubów. Tak nie będzie. Natomiast myślę, że zrobią coś dla giełdy, dlatego że do tej pory każdy klub, który wchodził, zazwyczaj można było kupować to i przez aplikację Socios, i przez giełdę. Locker Room do tej pory jest tylko i wyłącznie na aplikacji Socios, a więc być może będzie to jeszcze na giełdzie, natomiast jest wyraźnie napisane na medium, że nie w tej cenie. A więc tą cenę, którą teraz widzicie, 1 chyba 88 euro, po tej cenie, czyli która teraz jest, to taka szansa jest tylko raz i ona jest w Locker Roomie. Oczywiście ten Locker Room musi dojść do skutku, a więc te partnerstwo musi zostać dograne, natomiast ja widzę tutaj duży potencjał, wszedłem sobie tutaj, kupiłem sobie te pre-tokeny za pomocą Locker Roomu, zarówno Milanu, Realu, jak i City. City kupiłem najmniej, gdzieś w te partnerstwo najmniej wierzę. Jeżeli one będzie dograne, będę mega, mega, mega zaskoczony. Natomiast pamiętajcie, że potencjał jest niesamowity. Jeżeli dużo osób w to nie wejdzie, niewiele osób gdzieś tam tutaj nabędzie, to ta cena na starcie tych fantokenów powinna być dobra. Jeżeli wejdzie Real, to cena powinna być w okolicach, moim zdaniem, Juventusu albo PSG. Natomiast pamiętajcie, że Real ma zwiększoną pulę tych tokenów, a więc będzie ich tyle co Barcelony. Barcelona, jak widzicie, jest w dole. Być może jest to spowodowane właśnie tym, że tych fan tokenów było więcej. Natomiast Milan, bardzo duży potencjał, bardzo dużo kibiców na całym świecie, naprawdę klub, który ma swoją pozycję, więc tutaj może być miła niespodzianka, jeżeli chodzi o ceny FTO. No i jeżeli wszedłby Manchester City, a więc otwarcie Ligi Angielskiej, również byłoby naprawdę, naprawdę ciekawie, także warto z tego locker roomu po prostu skorzystać. Słuchajcie, Klever, a więc portfel do Trona. Jest mi dzisiaj niezmiernie miło poinformować, że nasz kolejny admin został oficjalnym właśnie ambasadorem portfela Klever. Zapraszam wszystkich serdecznie na naszą grupę na Telegramie, nową grupę właśnie dotyczącą Klevera, dotyczącą Trona, dotyczącą stakingu na Tronie, a więc wszystko, co związane z portfelem Klever, wszystko, co związane z Tronem, w jaki sposób kopać, jak pobrać, wszystko znajdziecie na tej grupie. Rozwijamy się naprawdę niesamowicie, coraz więcej osób z krypto ekipy reprezentuje jakieś projekty. Już mamy kilka takich projektów w naszym zespole, a więc gratuluję dla Przemka tutaj, że udało mu się stworzyć tą oficjalną grupę, został tym ambasadorem i będziemy tutaj go wspierać i będziemy pomagać budować ten projekt, bo również Tron w naszym ekosystemie, Tron przynajmniej w moim portfelu odgrywa naprawdę, naprawdę ważną rolę. Lecimy sobie dalej, THORChain, słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej mainnetu, cena bardzo fajnie odbiła, oczywiście ATH mieliśmy na poziomie tutaj $1, ostatnio było zamknięcie stakingu na Runworld, wiele osób wypłaciło, sprzedało swoje nagrody, złożyło się to również ze spadkami na wszystkich projektach DeFi, a więc gdzieś tam ta cena bardzo mocno zanurkowała, można było złapać THORChaina w bardzo fajnej cenie, ja trzymam cały czas, bardzo wiele mi się wykopało, także jestem mega, mega zadowolony, także mam sporo Rune i czekam tutaj sobie spokojnie, zobaczymy, co tutaj będzie się działo. No i jeżeli popatrzymy sobie na CryptoDiffer i właśnie na wzrosty tutaj z 9, no to również jest Rune z prawie 24% wzrostem, jest kilka innych projektów, także na pewno ten czas na zakupy był dobry, te lanie się krwi, ten sam dołek był dobry, bo można było w ciągu jednego dnia zrobić na wielu projektach 10 czy 20%. Jeżeli popatrzymy sobie na REN, również systematycznie do przodu, wczoraj pokazywaliśmy ten projekt, dzisiaj cena 0,28, a więc 14% w ciągu 24 godzin. Ja jestem po pierwszych zakupach, mam na razie delikatnych, nie udało mi się kupić w tej niższej cenie, o której chciałem, a więc tam między 0,22 a 0,24, kupiłem trochę drożej, natomiast projekt dla mnie na longa, zobaczymy, projekt niezmiernie wartościowy, dużo tutaj się dzieje, tak jak wczoraj Wam mówiłem, dużo partnerstw, ten spadek ceny był niewspółmierny do tego, co tutaj na Renie się po prostu dzieje. Lecimy sobie dalej.
Bardzo fajny wykres na ICO Analyst, polecam śledzić, a więc wykres pokazujący Launchpad, a więc wszystkie IEO, które odbyły się na Binance i macie tutaj pokazane również to, ile udało się kupić, tak, a więc macie porównanie liczby użytkowników, ile wchodziło w dane IEO i jakiej liczbie udało tutaj się kupić, a więc wiele, wiele projektów, był również Sand, jeżeli chodzi o Samba, te IEO wypadło bardzo fajnie, bo połowa osób gdzieś tam tutaj na to się załapała, natomiast w przypadku innych projektów było to różnie, natomiast dzisiaj na pewno IEO jest to coś, co zastępuje te klasyczne ICO, które było właśnie w poprzednich latach. Moim zdaniem lepsza forma, gdzieś tam troszkę większe bezpieczeństwo, bo tutaj mamy wsparcie giełd, giełdy również weryfikują projekty, zanim zrobią takie IEO na swojej giełdzie, a więc jest ta podwójna weryfikacja, nie tylko użytkownicy, ale również giełdy weryfikują projekty, których IEO robią na swojej giełdzie. Warto się przyjrzeć, warto obserwować, bo naprawdę, naprawdę jest ciekawie i tutaj wiele tych projektów dało naprawdę dobrze zarobić, a więc te ceny po wejściu szły po prostu bardzo, bardzo ładnie w górę. Trust Wallet mamy, słuchajcie, mamy na Trust Wallecie airdrop, natomiast airdrop nie na wszystkim. Jeżeli używacie Trust Wallet na iOSie, no to niestety na iOSie poprzez to, jaką Apple ma teraz politykę, nie ma dAppsów, a więc nie można robić bardzo wielu rzeczy. Fani Androida oczywiście tutaj mogą z tego korzystać, natomiast dzisiaj Apple dość mocno walczy z dAppsami, mocno walczy z konkurencją i również na iOSie nie da się tego zrobić. Natomiast jest tutaj airdrop pancake'ów, a więc macie tu cały dokładny regulamin na Twitterze, macie również na Community Trust Wallet rozpisane. Należy właśnie wejść przez dAppsa na stronkę, wejść właśnie tutaj, przejść właśnie na Binance'a, na łańcuch i należy zrobić operację, a więc Pancake Swap, wszystko macie dokładnie rozpisane, a więc dziecinnie to wszystko jest proste. No i będą tutaj te cake'i rozdawać, mają ich sporo, a więc jeżeli korzystacie z Androida, to można sobie po prostu to tutaj zrobić. Słuchajcie, jeżeli popatrzymy sobie na NFT, a więc to, co mnie obecnie ostatnio najbardziej interesuje, interesuje mnie mocniej niż DeFi, mamy tutaj bardzo fajne zestawienie właśnie zrobione na DAO Makerze, a więc wolumen ostatnich 7 dni, pokazaną sprzedaż. Jest tutaj kilka projektów, którym naprawdę warto się przyjrzeć, między innymi Rari, także popatrzcie sobie, jest coraz więcej tych projektów, również Meme bardzo mocno gdzieś tam zyskuje. Daję Wam też to po to, żebyście mogli porównać sobie to z Sandboxem, żebyście mogli porównać sobie to z tym projektem, który pokazywaliśmy w oparciu o formułę pierwszą. Te projekty naprawdę jeszcze raczkują, a więc one mają niesamowity potencjał, żeby gonić tutaj tych gigantów, jeżeli chodzi o rynek NFT.
No i ja przez weekend mocno skupiam się na sandboxie, wszystkie swoje sandy, które mam, będę dawał na stake. Oczywiście wszystko jest na stronie, bardzo proste to jest, wystarczy tutaj połączyć swój portfel bezpośrednio przez stronę Sandboxa. Natomiast przypominam, że jest to zrobione na poolu Uniswapa, a więc trzeba mieć również ETH, czyli żeby wrzucić tutaj na pool, trzeba mieć i Sandy, i ETH. Także zobaczymy, jak to będzie kopać. Ja jestem niezmiernie ciekawy, załadowałem się w Sanda, dla mnie token użytkowy, jeżeli chodzi o Sandbox, który ma naprawdę fajne, fajne pole tutaj, fajny margines do rozwoju, także przez weekend postaram się to zrobić. Jeżeli dam Wam na pewno instrukcję, jeżeli nie instrukcję, to zrobię filmik, jeżeli czas na to pozwoli. Także nowy projekt, który ja oficjalnie zaczynam kopać, a więc Sand. Z kilku projektów będę również rezygnował, jeżeli chodzi o kopanie. Zrobię Wam zestawienie na grupie Edukacja. Lecimy sobie dalej. Projekt Plutus, który pokazywaliśmy ostatnio, projekt karta kryptowalutowa, projekt, który fajnie się rozwija, rusza sprzedaż tokenów, nie jest tanio, tak powiem w jednym zdaniu, nie jest tanio, natomiast ten projekt pokazywałem jakiś czas temu w pobudce, projekt, który łapie wiatr w żagle przede wszystkim ze względu na swoje niesamowite partnerstwa, a więc wielu poważnych partnerów patrzy dzisiaj na Plutusa i na jego produkty jako na produkt bardzo wiarygodny, a więc tutaj ta sprzedaż, ta pierwsza faza trwa, słuchajcie, $8. Nie jest tanio i może tyle, i może więcej nie będę coś tutaj mówił, natomiast ta cena pokazuje to, w jaki tutaj tych tokenów nie jest również super bardzo dużo, stąd też taka cena, natomiast oni tutaj mierzą naprawdę w bardzo wysoki rozwój, natomiast daję Wam informację tylko dlatego, że o tym projekcie mówiłem. Czy ja będę kupował tutaj? Nie wiem, muszę się zastanowić, muszę sobie to przemyśleć, gdzieś tam mam środki polokowane, natomiast widać, że wielu dzisiaj youtuberów, wielu influencerów mówi właśnie o Plutusie, wiele osób już dostało kartę, był robiony unboxing, także można tutaj się zastanowić. Najważniejsze to jest to, że dorzucają 40% w tych pierwszych fazach, a więc dostajemy więcej niż kupujemy, 40% bardzo, bardzo dużo. Zazwyczaj przy takiego rodzaju presale'ach było 10-5%, tutaj mamy 40%. Słuchajcie, tyle dzisiaj, piątek, żeby nie przedłużać. W poniedziałek zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja w weekend jadę do Gdańska na mecz Polska-Włochy. Oczywiście, jeżeli nie będzie tego lockdownu, który idzie. Oczywiście ja tutaj gdzieś tam patrzę na to przez pryzmat gdzieś tam delikatnie na to wszystko, na tą całą pandemię. Oczywiście to nie jest tak, że nie myję rąk, nie dezynfekuję rąk, ale uważam, że gdzieś tam chodzenie w maseczkach w sklepach czy gdzieś, no to być może czy w kinach, czy na stadionach jest to uzasadnione. Na przykład taki spacer sobie z żoną i z dzieckiem, gdzie nie ma ludzi obok, no to maseczka tutaj jest dla mnie granicą absurdu i tak po prostu uważam. I noszenie maseczki na spacerze, kiedy idziemy sobie sami, czy wchodzenie do lasu z maseczką, a ku temu ten lockdown idzie, jest po prostu moim zdaniem nie ma sensu. Natomiast nie będziemy o tym rozmawiać.
O swoje zdrowie, ręce trzeba dezynfekować tak czy tak, ręce trzeba myć, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli na świecie zostanie wprowadzony taki mocny lockdown, związany na przykład z tym, że będzie zakaz przemieszczania się, no to znowu przedsiębiorcy dostaną po dupie, znowu gospodarka stanie i znowu wszystko może polecieć bardzo, bardzo mocno do dołu. Dlatego musimy dzisiaj na to patrzeć, na ten cały lockdown, również przez pryzmat budowania naszego portfela. W weekend kupujemy, być może będzie tanio, na razie się zazieleniło, a więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dzięki za uwagę, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i słyszymy się w kolejnej pobudce z kryptoekipą. Hej ekipa!